Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii dziesięć inspiracji, w którym opowiem Wam o dziesięciu najpiękniejszych kwitnących krzewach. Ogród bez kwiatów byłby smutny i nieciekawy. Kwiaty powinny gościć nie tylko na rabatach, dlatego nieodzowne są kwitnące krzewy ozdobne. Jeśli sprytnie dobierzecie ich gatunki, to będziecie mogli cieszyć się widokiem kolorowych płatków od wczesnej wiosny aż do jesieni. Krzewy stanowią pośrednie piętro pomiędzy drzewami a roślinami zielnymi, dlatego żaden ogród nie może się bez nich obejść. Obok krzewów zimozielonych, o ozdobnych liściach, pędach czy owocach, ważną grupę stanowią kwitnące krzewy. Jeden taki okaz pod względem liczby kwiatów dorównuje rozległej rabacie pełnej bylin, roślin cebulowych i jednorocznych. A zanim zaczniemy jeszcze, jak zawsze wspomnę, że wszystkie zdjęcia, które tutaj widzicie, pochodzą z projektu Busem przez Polskie Ogrody. A teraz już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do kategorii pierwszej, którą jest forsycja. Jaskrawo żółty kolor kwiatów forsycji gwarantuje, że krzew będzie dobrze widoczny nawet z bardzo daleka na tle zieleni. Kwitnie przed rozwojem liści, zależnie od pogody w kwietniu lub w drugiej połowie marca. Dosłownie tonie w tysiącach żółtych, lejkowatych kwiatów o słodkim zapachu. Najczęściej uprawianym gatunkiem jest forsycja pośrednia, mieszaniec forsycji zwisłej oraz zielonej. Zależnie od odmiany forsycje osiągają od pół metra do nawet trzech metrów wysokości i średnicy. Karłowe nadają się do uprawy w pojemnikach, a silniej rosnące polecane są na żywopłoty, do sadzenia pojedynczo lub w krzewiastych rabatach. Najlepiej czują się w słońcu, ale dobrze znoszą lekkie ocienienie. Są tolerancyjne względem odczynu podłoża i w pełni mrozoodporne. W starszym wieku nie straszna im przejściowa susza, choć generalnie służy im stała, umiarkowana wilgotność. Kategoria druga, czyli lilak. Lilaki to krzewy samoobsługowe i bezproblemowe. Dobrze rosną w słońcu i półcieniu, są tolerancyjne względem warunków glebowych, w pełni mrozoodporne i dobrze znoszą suszę. Lilak pospolity, nazywany potocznie bzem, to popularny krzew parkowy, odpowiedni do ogrodów wiejskich, naturalistycznych i romantycznych. To właśnie nim w piosence Agnieszki Osieckiej w maju pachniała Saska Kępa. Stare, zdziczałe okazy osiągają do pięciu do siedmiu metrów wysokości i mogą przebierać drzewiasty pokrój, ale poprzez okazjonalne cięcie można utrzymać je w ryzach i ograniczyć ich wymiary do trzech do czterech metrów. Lilak ma liście jak zielone serduszka. Zależnie od odmiany kwitnie we wszelkich odcieniach fioletu, różu i bieli, ale bywają też dwubarwne lub pełne. Kwiatostany mogą mieć długość od dziesięciu do ponad dwudziestu pięciu centymetrów, słyną z ubojnego zapachu i pięknie wyglądają w wazonie.
Kategoria trzecia, czyli piwonia drzewiasta. Piwonia krzewiasta to luźny, wolno rosnący krzew. Po latach osiąga od jednego do dwóch metrów wysokości. Kwitnie od końca kwietnia do początku czerwca. Jej olbrzymie kwiaty mają aż dwadzieścia do trzydziestu centymetrów średnicy. Ich płatki są białe, różowe, czerwone, fioletowe, pomarańczowe lub żółte, postrzępione, pomarszczone lub gładkie. Dekoracyjne są również złożone, głęboko powcinane liście. Piwonie krzewiaste to kwitnące krzewy wymagające słonecznego lub lekko ocienionego stanowiska, zacisznego i osłoniętego od wiatru oraz żyznej, bogatej w próchnicę gleby, o odczynie od lekko kwaśnego po lekko zasadowy. Doskonale nadają się do ogrodów orientalnych, ale tak naprawdę robią wrażenie wszędzie, niezależnie od stylu. A jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o piwoniach, no to zapraszam Was do opisu, gdzie znajdziecie link do osobnego postu na blogu, w którym właśnie będziecie sobie mogli dokładnie poczytać o piwoniach krzewiastych. Kategoria czwarta, czyli różaneczniki i azalie. Krzewy z rodzaju rhododendron umownie dzieli się na różaneczniki o zimozielonych skórzastych liściach i azalie, które zrzucają liście na zimę. Różaneczniki to kwitnące krzewy typowo cieniolubne, wymagają stale lekko wilgotnej, kwaśnej gleby. Azalie lubią miejsca słoneczne, lepiej od różaneczników znoszą chwilową suszę i są w pełni mrozoodporne. Odmiany azalii pochodzące od azalii pontyjskiej pachną wręcz oszałamiająco. Zależnie od odmiany różaneczniki azalii osiągają od trzydziestu centymetrów do ponad pięciu metrów wysokości. Kwitną od wczesnej wiosny do połowy lata. Ich kwiaty wyrastają po kilka na szczytach pędów, mogą być białe, różowe, fioletowe, czerwone, żółte i pomarańczowe, często cieniowane lub centkowane. Kategoria piąta, czyli kalina. Poszczególne gatunki kalin różnią się między sobą jak ogień i woda, dlatego jeżeli chcecie poznać taką dokładną charakterystykę kilku gatunków, to zapraszam Was do opisu, gdzie znajdziecie link do postu na blogu, gdzie będziecie sobie mogli poczytać i zapoznać z takim krótkim opisem kilku rodzajów. Kategoria szósta, czyli tawuła. Gatunki i odmiany tawuł są zadziwiająco różnorodne. Tawuła wczesna i tawuła szara zakwitają kolejno od kwietnia do maja na śnieżno-biało. Dorastają do jednego do trzech metrów wysokości i świetnie nadają się na żywopłoty. Tawuła japońska zakwita dopiero w czerwcu i lipcu tworzy baldachy różowych, fioletowych lub białych kwiatów, a czasem powtarza kwitnienie do jesieni. Kwiaty pojawiają się od czerwca nawet do października. Osiągają tylko od pół do jednego metra wysokości, a jej odmiany szczycą się barwnym ulistnieniem. Latem zakwita również tawuła wierzbolistna o wysokości do około dwóch metrów i długich różowych kwiatostanach.
Kategoria siódma, czyli krzewuszka. Jeśli chcecie mieć w ogrodzie pięknie kwitnące krzewy, to postawcie na krzewuszkę cudowną, która posiada bogaty wybór rozmaitych odmian. Od wysokich, o malowniczym, rozłożystym pokroju i łukowato przewieszających się gałęziach oraz trzech metrach wysokości po karłowe dorastające do półtora metra. Kwitnie obficie od połowy maja do końca czerwca, często powtarza kwitnienie w skromniejszej wersji do września. Jej dzwonkowate kwiaty mogą być białe, różowe, czerwone lub żółte, ale często zmieniają kolory w trakcie kwitnienia. Wiele odmian ma barwne liście, bordowe, żółte lub z jasnym marginesem. Krzewuszka jest tolerancyjna w uprawie, ale preferuje bogate w próchnicę, przepuszczalne, ale dość wilgotne gleby o odczynie lekko kwaśnym lub obojętnym. Najobficiej kwitnie na słonecznych stanowiskach, ale znosi półcień. Jest mrozoodporna, omijają ją choroby i szkodniki. Kategoria ósma, czyli róże. Jak na pewno wiecie, róże to królowe kwiatów. Jej odmiany dzielą się na kilka grup. Są to róże krzaczaste, róże rabatowe, róże okrywowe, róże wielokwiatowe, róże botaniczne oraz róże pnące. I tutaj znowu odsyłam Was do opisu, gdzie będziecie mogli znaleźć link, żeby poczytać trochę więcej o każdej z tych odmian i zapoznać się z ich krótką charakterystyką. Kategoria dziewiąta, czyli hortensje. Hortensje chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Kwitną do późnej jesieni, a ich kwiatostany zdobią ogród także zimą, po zaschnięciu. Hortensja krzewiasta, inaczej drzewiasta lub drzewkowata, dorasta do około półtora metra. Hortensje od czerwca tworzą kuliste kwiatostany o średnicy do dwudziestu do trzydziestu centymetrów. Najczęściej są białe, ale zdarzają się także różowe albo fioletowe. Gatunków oczywiście jest bardzo dużo, takich jak na przykład hortensja bukietowa albo hortensja ogrodowa, a także hortensja piłkowana. Hortensje preferują półcień i kwaśne, stale lekko wilgotne gleby. Jedynie hortensja bukietowa dobrze czuje się w słońcu, pod warunkiem, że ma zapewnione regularne dostawy wody.
Kategoria dziesiąta, czyli magnolia. Wiele odmian magnolii rośnie w formie dużych, luźnych krzewów o wysokości trzech do czterech metrów. Magnolia gwiaździsta o kwiatach jak białe gwiazdki zakwita już pod koniec marca. W kwietniu i maju dołączają do niej mieszańcowe odmiany magnolii pośredniej, rozłożystego krzewu o wysokości trzech do czterech metrów. Większość z nich powtarza kwitnienie późnym latem. W maju i czerwcu swoje ciemnoróżowe kielichy rozwija magnolia purpurowa, która również powtarza kwitnienie. Magnolie wymagają zacisznego stanowiska, najlepiej lekko ocienionego oraz stale lekko wilgotnej, żyznej gleby. A więc podsumowując, kwitnące krzewy do ogrodu różnią się wysokością, pokrojem, barwą kwiatów i liści oraz mnóstwem innych cech, a także wymaganiami. W związku z tym na pewno nie zabraknie kandydata do Waszego ogrodu. Ja jak zawsze mam nadzieję, że film Wam się podobał. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!